Dzban nieśmieszny wskrzesił Technoblade'a. Dlaczego większość serwerów minecraftowych miała ostatnio ogromne problemy, nie dało się na nie wejść, a ping strasznie skakał. Zenciaka dopadła klątwa Dexiego, a za granicą na jednym z SMP wybuchła drama. Witajcie, ja jestem cpotwór, trzeci pluszak będzie zamówiony, w następnych newsach najprawdopodobniej się już pojawi.
I
Na starcie należałoby sprostować jeden news. Chodzi tutaj o newsa z Lego, odnośnie którego dostałem mocną reprymendę w komentarzach od pana Masełeczko123. Ten klocek nie był rozdawany z okazji Halloween, tylko z okazji nowej edycji Lego Masters. Proszę nie wprowadzać w błąd. Z okazji Halloween za znalezienie duszków dawali naklejki i maskę. Oraz jeśli dobrze pamiętam, w niektórych sklepach dynkę. I to prawda. Ja lekko się pomyliłem, dlatego tutaj za to was przepraszam. Jeżeli chodzi o tego klocka, którego zobaczyliście w tamtych newsach, był rozdawany on w każdym sklepie stacjonarnym z okazji czwartej edycji właśnie Lego Masters. A jeżeli chodzi o te halloweenowe rzeczy, to była taka dynka i taki kotek. Także taki szybki update'ik tamtego newsa. A jeżeli już trzeba coś update'ować, to fakt, że Wunba wbił 1 000 000 subów. Jest to gościu, którego na pewno kojarzy część z was. Nagrał on m.in. 3 miesiące temu film, który wygenerował w tym momencie 5 milionów wyświetleń, gdzie w 24 godziny zdobył wszystkie bloki z Minecrafta, albo rok temu filmik, w którym to zbierał wszystkie najrzadsze moby z Minecrafta. Coś wam to mówi? Ja tu tylko tyle zostawię. A to, że Rezi kolejny wyścig organizuje, wiedziałeś? Miał wyścig po Ameryce Południowej, który moim zdaniem wyszedł naprawdę kozacko. Obejrzałem całą serię z giga zaciekawieniem. A teraz youtuber ogłosił poprzez swojego Instagrama, że kolejny wyścig będzie jeszcze w tym roku przeprowadzony na Islandii. Nie mogę się już doczekać, aż będzie można obejrzeć te filmiki. Jestem ciekaw, czym Rezi nas zaskoczy. Zaskoczył pewnie nie tylko mnie, ale również i was Blowek swoją nową serią Pokafona, która, powiem wam szczerze, jest swoistą odpowiedzią na podnoszącą się jakość kontentu na tych czołowych kanałach w Polsce. Wiecie, patrząc jak Friz robi mafię kolejną, czy ten taki program z parami youtuberów, no kurczę, są to grube produkcje. Rezi tak samo, jakieś tutaj wyścigi, inne takie rzeczy. A Blowek nie miał nic takiego. Od paru miesięcy kręcił on głównie shorty, jak sam powiedział na tym filmiku, a teraz właśnie wleciał z mocną serią Pokafona, gdzie zaprasza youtuberów i wymieniają się telefonami i tam sprawdzają sobie różne rzeczy. Ja się uśmiałem, mi się podobało. Z fajnych filmów, które pojawiły się również w ostatnich dniach, był film Zeftisa. I tak, wiem, że tematyka tego filmu jest dosyć oklepana, natomiast zrobił to w ciekawy sposób. Pod order Baśki tego bym nie uznał, ale film był ogólnie interesujący. W sumie nawet jak wcześniej widziałem filmiki z tego tematu, to nigdy nie wiedziałem, że jest to ponad 12,5 miliona bloków. A jeżeli już mówimy o ciekawych filmach, Hozot również dał fajny materiał, taki lekko w klimacie Halloween, przetrwałem 100 dni w strasznym świecie w Minecraft Hardcore. No i dzięki temu też wbił 100 tysięcy subów na swoim kanale. Gratki, gratki. Filmik może naprawdę przypaść wam do gustu, ponieważ trwa ponad godzinę 20. Przyjemne, przyjemne. Przyjemna pewnie również była na pewno wojna donate'ów, jaką ostatnio przeżył na jednym ze swoich live'ów Venqu. Venqu to jest youtuber, o którym wam wcześniej mówiłem w kontekście Among Usa już z parę newsów temu. No i chłop niedawno miał streama, oczywiście przedłużanego.
I na tym streamie
to, co się tam wydarzyło, to jest hicior, nie? Dostał potężne wpłaty od widzów.
Ja pierdzielę! Nie! Jakie wariaty z was są, ja pierdzielę! Ej, nie no, co jest?
Miał potem doliczone do czasu kilkanaście godzin. No i powiem tak, ci widzowie to nieźli impostorzy. Fezia kojarzycie? Fezio to jest youtuber minecraftowy, który kręcił te takie filmiki o komunizmie.
w Polsce. No i generalnie stwierdził on, że będzie robił swój serwer z trybem Igrzyska Śmierci. Jestem ciekaw, jak mu to wyjdzie. Na swoim Discordzie póki co dał kilka ankiet i nie mamy jeszcze jakichś dokładniejszych informacji, jak to by wszystko wyglądało. Dajcie znać, czy byście zagrali na takim trybie. A teraz przejdziemy do dramy, która miała miejsce za granicą, o której pewnie nie słyszeliście, bo ja sam dowiedziałem się o niej przez przypadek. Ogólnie jest coś takiego jak Lagoon SMP. No i na tym Lagoon SMP grają sobie tam mniejsi twórcy. No i była również taka babka, która nazywa się Lazy. Jest to youtuberka i streamerka Bedwarsowa, Asymyry, teraz gra na nowszych wersjach. No i jak się okazuje, jest z niej niezłe ziółko, ponieważ z filmiku, który został na nią nagrany, wychodzi, że wzbudzała w ludziach poczucie winy, manipulowała ludźmi, wykorzystywała ich do własnych celów, kłamała wielokrotnie, stawiała się w roli rzekomej ofiary i tym podobne różne toksyczne zachowania. Film na ten temat dodał na swój kanał Jonah, czyli jeden z twórców, który grał na tym Lagoon SMP. No powiem tak, dziwna sytuacja, jestem ciekaw, jak to tam się dalej będzie rozwijało. Nie chcę się zagłębiać jeszcze w jakieś tam inne perypetie w tym Lagoon SMP, bo tam podobno jeszcze troszkę więcej rzeczy powychodziło. No ale generalnie dziwnie się to komentuje, jak takie rzeczy dzieją się za granicą, a nie u nas. A teraz przejdziemy do tematu, który, powiem wam szczerze, naprawdę nie wiem, jak interpretować. Kojarzycie, że w ostatnich newsach mówiłem wam o Divi, czyli postaci, która tak naprawdę jebitnie podpierdziela 1 do 1 shortsy od Kamana, czyli zagranicznego, bardzo popularnego youtubera minecraftowego. No i wiecie, chłop generalnie tam nagrywa przez to AI z tym głosem wygenerowanym, no i tak naprawdę nie wiemy, kim jest. Ale najlepsze jest to, że pewnie część z was kojarzy mniejszego twórcę Zakrętkę, który gra na serwerach Box PvP, między innymi na przykład na rapach. I słuchajcie, chłop uznał, że zarąbistym pomysłem będzie na swoim drugim kanale wrzucanie filmików DIVIEGO do siebie. Dokładnie tych samych. Rozumiecie? Chłop pobiera filmik DIVIEGO, który ukradł filmik od Kamana i wstawia do siebie na kanał. Nie wiem, jak to nazwać i czy w ogóle da się okraść złodzieja? Powiem wam szczerze, sytuacja jest dla mnie dziwna. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Uważam, że to powoli idzie już za daleko. Jestem ciekaw, co będzie następne. Ale o tym, że w środowisku minecraftowym panuje klątwa Dexiego, to już na pewno wiecie, bo kiedyś mówiłem wam to w kontekście legendy o Felipezy, który to na większość swoich materiałów dawał na miniaturkę Dexiego. Ja również na niektórych miniaturkach umieściłem Dexiego na swoim drugim kanale, gdzie grałem na jego serwerze, czyli na Anarchy GG. I pasowało mi to, by było on w miniaturze. Natomiast to, co robi Zenciak, jest niesamowite. <laughs> Chłop na co drugim czy co trzecim filmie pierdziela Dexiego. <laughs> To jest kurna klątwa, naprawdę. <laughs> Nie wiem tak samo, co ma w głowie. Czy jest to chęć po prostu zdobycia większego zasięgu? Naprawdę, nie mam pojęcia, ale jego filmy nie mają żadnego powiązania z Dexi, a jest na większości filmów. Teraz macie na ekranie wszystkie materiały, wszystkie miniaturki, na których pojawił się Dexi u Zenciaka. Nie wiem, czy w ogóle mnie widać teraz, jak się one pojawiły. Tych filmów było tyle <laughs> i powiem wam, no jest to zabawna klątwa. Dajcie znać, czy znacie innych youtuberów, którzy również padli ofiarą tego złego czaru. Oczywiście o tej informacji dowiedziałem się dzięki wam z mojego Discorda, od pana Defluka. Pozdro, bratku. A no i kolejny news z Discorda, czyli dlaczego polskie serwery miały w ostatnich dniach bardzo mocne problemy. Nie dało się na nie wejść, ping tak naprawdę skakał jak szalony, no i szczerze powiedziawszy było naprawdę kiepsko. I teraz o co chodziło? Ogólnie 2 Listopada około godziny 14 nastąpił jakiś problem z serwerami w Minecrafcie. Dużo osób nie mogło na nie wejść, osoby, które już na przykład weszły, miały po 2000 pingu. Problemy z siecią są związane z awarią na Cloudflare. Inne serwery Minecraft również zmagają się z tym problemem. Serwery nieaktywne to Anarchia, ClearMC, Rapy, Minestar. Wszystkie serwery będące na nowym hostingu są aktualnie niedostępne. Właściciele tych serwerów proszę o zrozumienie, awaria może trochę potrwać. I ja napisałem również w tej sprawie do head administratora Anarchii, czy jest to prawda, i tak okazuje się, że właśnie chodzi o serwery Cloudflare'a, na których stoi większość rzeczy w Polsce.
To o
I żeby to jeszcze wam zupdate'ować, to nie działo się tylko w Polsce na polskich serwerach, w innych państwach również ludzie mieli z tym problem, przez co właśnie najpopularniejszy serwer, jakim jest Hypixel, nagle momentalnie wywindował.
w innych przez nagle kolej
Kolejka była ponad 6000, no grubo się działo. A teraz porozmawiamy sobie o gościu, który pobawił się w nekromantę czy jakiegoś innego szamana i wskrzesił Technoblade'a.
i
Mowa o nieśmiesznym i o jego idiotycznym clickbaicie, który zastosował na jednym z ostatnich swoich materiałów.
na i
Tak, ja wiem, że pisaliście mi wielokrotnie, że nieśmieszny bardzo mocno clickbaituje i są to czasami bardzo niesmaczne i obrzydliwe clickbaity.
nie i ty
Natomiast wskrzeszanie Technoblade'a i clickbaitowanie na niego jest żałosne.
a
Parę newsów temu powiedziałem wam o sytuacji, gdzie tata Technoblade'a streamuje na jego kanale i ten kanał ponownie stał się aktywny. I dokładnie to samo w swoim krótkim materiale powiedział tak naprawdę nieśmieszny. Tylko jego tytuł brzmi Technoblade żyje. I powiem tak, tyle negatywnych komentarzy to jeszcze nie widziałem. Był komentarz, że nie łatwiej tata Technoblade'a zostaje streamerem, niż wkręcać ludzi po tytule, że zmartwychwstał jak Jezus. Bardzo trafny komentarz, nawet na niego odpowiedziałem. Potem kolejny 500 lajków, który zdobył. Mógłbyś może nie robić clickbaitu, czy to za trudne? Oczywiście nieśmieszny przyklejał serduszka tylko komentarzom, które dotyczyły Technoblade Never Die. XD. Był również komentarz: kiedyś lubiłem oglądać Nieśmiesznego, ale odkąd zaczął robić miniaturki i tytuły o czyjejś śmierci lub na przykład teraz o kimś zmarłym, przestaję. To nie jest hejt, tylko prawda o tym, że trzeba mieć więcej szacunku niż patrzeć na wyświetlenia. I ja się z tym zupełnie zgadzam. Chłop naprawdę się odkleja. Niedawno w newsach mówiłem wam o jego dwóch filmach, które również wzbudziły mieszane opinie wśród widzów. A teraz ta sytuacja. Powiem wam szczerze, bardzo dziwnie mi się na to patrzy i to komentuję. Natomiast pomimo tego wszystkiego trzymam za niego kciuki, że wreszcie pójdzie po rozum do głowy i się po prostu ogarnie chłopak, bo to, co obecnie robi, jest żenujące. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzach hashtag zmartwychwstał, a przypnę ci serduszko. Ja pierdzielę. Masakra.